Nadzieja powraca, może w końcu coś się zmieni, razem odzyskamy skrawek utraconej ziemi. Siła w nas narasta, zbudujemy nowe miasta. Mamy wątpliwości i to bardzo naturalne, ciągle przekonanie, że to dla nas nierealne. Trzeba stawić czoła tym obawom dookoła. W biedzie podzieleni, obóz pierwszy same blachy, drugi w desperacji ma w szeregach tylko czachy. Groźny ogień płonie, walczmy dziś po jednej stronie. Pamiętam to jak dziś, mam ten obraz przed oczami.
Pamiętam to jak dziś.
Z wami uciekałam, kiedy inni umierali. Kop, cios, nóż w brzuch, well done. Zgony naszych rodzin to dla nich tylko spam. Więc giń!
Więc
Całe te utorskie ścierwo, bo póki my żyjemy, nie poddamy się na pewno. Odzyskamy kraj, naszą ojczyznę powoli, a pomoże nam każdy człowiek dobrej woli. Zdaję sobie sprawę, jedna walka nie wystarczy, ale o tak ważne rzeczy czasem latami się walczy. Patologia, syf, wy plugawe osobniki. Póki walka trwa, to nieznane są wyniki. Triki, które znamy, triki, nasza tajna broń. Honor, duma, unikanie ciosów w skroń. Płoń taernie, ciebie ugasimy, ale utorskiego gówna nie oszczędzimy. Nadzieja powraca, może w końcu coś się zmieni, razem odzyskamy skrawek utraconej ziemi. Widzę, a nie wierzę, co się stało w społeczeństwie.
Widzę, nie wierzę.
Kiedyś jak rodzina, teraz zwykłe podłe bestie. Nieważne jaka mapa i nieważne jaki level. Z czystej nienawiści każdy ma w papierach knebel. Więcej. Ludzie siebie szykanują, plują, szczują i szpilami w serce kłują. Ponoć nic nie łączy, tak jak jeden wspólny wróg. Mam taką nadzieję, mamy do spłacenia dług. Patrzą na nas z góry nasi bliscy ich ofiary. Dla nich trzeba wierzyć, tworzyć wielkie plany. Śmierć na kogoś czeka, pragnie się ujawnić. Pomóżmy jej zatem utor szybciej zabić. Ci, co ujdą z życiem i na polu bitwy staną, niech wykrzyczą Amen. Taernem się zajmą, wtedy wróci Eden, raj, utopia, przy tym szczęście. Taern, to jest najważniejsze. Nadzieja powraca, może w końcu coś się zmieni. Na zawsze.